Piotrze, to ostatnie spotkanie z Kwidzynem na pewno było dużo emocji i dla Was, i dla kibiców. Mecz trzymał do końca w napięciu. Jak Wy już na chłodno oceniacie to spotkanie?
No myślę, że nie poszło nam tak, jakbyśmy chcieli. Dużo, tak jak powiedziałeś, dużo nerwowości, gdzie moim zdaniem nie powinniśmy do tego dopuścić, ale było, wygraliśmy, to jest najważniejsze. Teraz przygotowujemy się do następnego meczu.
Mecz o piąte miejsce to jest mecz o dużą stawkę dla Ciebie?
Myślę, że tak. Patrząc na ten sezon, dużo było wzlotów i upadków i myślę, że grając o każdy mecz, każdy mecz jest ważny, dlatego ważne, żebyśmy zajęli to piąte miejsce.
Przed Wami właśnie pojedynek z drużyną z Kalisza. Przed chwilą oglądaliście wideo, jakie mocne strony ma Kalisz i jak można się mu przeciwstawić.
Myślę, że dobrze grałem 1 na 1, dużo grałem kombinacyjnie, więc myślę, że tutaj trzeba się skupić. Zwłaszcza, że to jest ostatni mecz, zwłaszcza, że to jest mecz o piąte miejsce, więc trzeba do tego podejść bardzo skoncentrowanym i z wolą walki, żeby wygrać ten mecz.
Marku, to ostatnie zwycięstwo, horror z happy endem, ale tak naprawdę ważne zwycięstwo, bo otrzymujecie szansę, żeby powalczyć o piątą lokatę. Wiadomo, że to nie jest walka o medale, ale jest jednak to mecz o coś.
No to prawda, nie jest to na pewno zakończenie sezonu, jakie wymarzylibyśmy sobie, aczkolwiek bierzemy to, co dają i chcemy zakończyć ten sezon tak naprawdę na miejscu, w którym zakończyliśmy fazę zasadniczą. No a co do naszego poprzedniego meczu, rzekłbym więcej szczęścia niż rozumu, bo trochę nam, rzekłbym, że przeciwnicy pomogli odrobić te straty. No ale cóż, no taki jest sport i cieszymy się z tego, że mogliśmy tak naprawdę po dość słabym spotkaniu wrócić do niego i przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść.
Teraz szykujecie się na drużynę z Kalisza, obserwowaliście wideo drużyny, która zaczyna grać coraz lepiej w piłkę ręczną.
No tak, na pewno po słabym początku sezonu w ich wykonaniu nastąpiły tam zmiany kadrowe zarówno w sztabie trenerskim i w zawodnikach, no co poskutkowało i widać, że z każdym kolejnym meczem, z każdym kolejnym miesiącem ta drużyna buduje swoją pewność siebie i stanowi zagrożenie dla coraz to poważniejszych drużyn w naszej lidze, więc na pewno musimy mieć pod uwagę to, że to nie będzie łatwe spotkanie, a drużyna z Kalisza nie położy się przed nami.
Jaka jest recepta na drużynę zatem z Kalisza i co możesz jeszcze o niej nam więcej powiedzieć?
Tak naprawdę pierwszy mecz, który wygraliśmy tutaj u siebie przed własną publicznością i wyjazdowe spotkanie do pewnego momentu, wygrywaliśmy tak naprawdę szczelną obroną i dobrą postawą naszych bramkarzy, więc przede wszystkim Tak jak w każdym meczu piłki ręcznej receptą na zwycięstwo będzie dobra obrona, no bo obroną się wiadomo wygrywa mecze. Także myślę, że to będzie główny czynnik i argument nasz, żeby powalczyć o zwycięstwo w tym meczu.